Piec Camino przerobiony na pelet palnikiem Kipi, czyli taki popularny śmieciuch. Piec na wszystko, piec węglowy, piec na drewno i piec na rzeczy, które można sortować do palenia w dzień i w nocy, jak to się kiedyś mawiało. 1985 rok. Żeliwny kocioł, bardzo popularny w Polsce. Mnóstwo ich wyprodukowano i zresztą produkowane są do tej pory w takiej formie. Można też taki piec kupić w dużo ładniejszej obudowie, z takimi eleganckimi blaszkami, już z takim palnikiem Kipi. Są obecnie dostępne. Natomiast na moim kanale swego czasu pojawił się taki prosty, podstawowy serwis tego palnika, którego użytkuję już, nie wiem, 4 albo 5 sezonów. Natomiast nic nie powiedziałem wówczas o tym, jak to działa, czy warto taką przeróbkę zrobić, czy nie, jak to jest, jeżeli chodzi o koszty takiej instalacji, ile to czasu zajęło. I właśnie dziś parę słów na ten temat. Na początek powiem, że ten piec, jakkolwiek bardzo potrzebny w gospodarstwie domowym, co jest logiczne, tak w swej pierwotnej wersji był jednym z bardziej znienawidzonych przeze mnie urządzeń w tym domu. Nie chodzi o to, że był jakiś awaryjny czy jakkolwiek, po prostu jego obsługa, codzienne rozpalanie, wygaszanie, codzienne zmagania z tym gorącym popiołem, który pruszył wszędzie, ta kotłownia po prostu była czarna, zapaskudzona cała kurzem, brudem i tak dalej, i tak dalej. Tu składzik na drewno, tam na papiery, gdzieś jeszcze oddzielne pomieszczenie, skład na węgiel i codzienna obsługa tego wszystkiego, miałem tego szczerze dość. Rozważałem wymianę tego, w ogóle wyrzucenie całej tej instalacji, kupienie nowego kotła. To się wiadomo wiąże z przeróbką większą czy mniejszą tego wszystkiego. To lekkie nie jest, trzeba to stąd wytargać, stoi w piwnicy i tak dalej. Znalazłem alternatywę w postaci takiego palnika, czy może całego zespołu elementów do przeróbki takiego kotła na piec na pelet. Byłem trochę sceptyczny, bo nikt wcześniej z moich znajomych czegoś takiego nie posiadał, ale co nieco poczytałem, mówię, dobra, warto zaryzykować, bo wtedy, kiedy ja to nabywałem, kosztowało 4000 bodajże 200 zł. W skład tego wchodził taki palnik 16 kW, takie żeliwne drzwiczki, górne, dolne, Taki motoreduktorek z podajnikiem, taka żmijka jest w środku i sterownik. Do tego parę kabelków. Przyjechało to, założyłem to w jedno popołudnie i tak naprawdę od tej pory moje podejście do tego urządzenia zmieniło się skrajnie. Może nie pałam do niego nie wiadomo jaką miłością, tak? Ale przestał budzić we mnie negatywne emocje. To znaczy, że cały ten system stał się przede wszystkim czysty. Stał się praktycznie bezobsługowy. Ja tu przychodzę raz w tygodniu dosypać peletu do beczki. Tak to jest beczka, nie kupowałem. O. Nie kupowałem specjalnego podajnika, bo kosztował on tam kilkaset złotych, a to ma być tylko pojemnik na pelet. W związku z tym beczka z wywierconą dziurą. Oczywiście ma to swoją wadę, bo oryginalne podajniki są takie w kształcie, powiedzmy sobie, piramidki od dołu i pelet schodzi do zera. Tutaj muszę albo dosypać go częściej, albo po prostu przegarnąć, no bo zbiera gdzieś tam z połowy tego ustrojstwa, można powiedzieć. I tak poza tym wszystkim raz w tygodniu przychodzę, otwieram to, wybieram popiół takim oto odkurzaczem, nie wybieram tego ręcznie, po prostu włączam odkurzacz, wysysam wszystko do czysta, tego jest raptem takie dwie dobre garście. Po tygodniu, oczywiście w zależności od pogody i nastawów tutaj na tym sterowniku. Sterownik najprostszy na tamten moment, jaki był możliwy, aczkolwiek i tak ma mnóstwo opcji, między innymi można zaprogramować sobie pracę według harmonogramu, obniżenie w nocy temperatury, podwyższenie w dzień, w każdy dzień może pracować inaczej, w innych godzinach. Rozpala się to samo, gaśnie samo, nie wymaga kompletnie żadnej ingerencji tak na co dzień, poza tym, że trzeba dosypać peletu i odkurzyć go raz na kilka dni. I tyle. Nie kopci się z tego, nie brudzi. Pomieszczenie, gdzie kiedyś po prostu było mnóstwo sadzy, brudu, dziś jest odświeżone. Tak naprawdę jak jest taka potrzeba, to suszy się tutaj pranie, bo jest po prostu czysto. Także zmiana na plus zdecydowana. Pytacie czasem, czy mam z tym jakieś problemy. Jak widzicie, urządzenie samo w sobie jest dosyć proste. Serwisuję je sam. Co można zobaczyć teraz w filmiku, który się wyświetla, jego link w opisie, w rogu ekranu. Skomplikowanie tego układu jest bardzo małe. Jak już się to rozbierze raz czy dwa, to już naprawdę można budowę na tyle dobrze poznać, że nic nas w tym nie zaskoczy. Od momentu, kiedy to posiadam, już też przeserwisowałem kilka palników dla znajomych. To serwisowanie tak naprawdę to po prostu przeczyszczenie odpowiednich miejsc, gdzieś tam wymiana smaru.
I tyle. Mój nie zawiódł ani razu. Nie spaliła się przez te 4 lub 5 sezonów, nie pamiętam, grzałka, nie uszkodził się żaden kondensator, żaden reduktor, nic. Po prostu nic. Działa. Aczkolwiek u znajomego jednego czy drugiego jakieś tam drobne problemy były. U jednego wysiadł czujnik optyczny, trzeba było go wymienić za parę złotych. U innego wysiadł kondensator od tej żmijki w środku, która podaje pelet. Objawiało się to tym, że pelet się nasypywał, ona nie miała siły przepchnąć tego peletu dalej. Ten jak na razie działa. A nawet gdyby coś się stało, to części są ogólnodostępne, są też dość tanie. Te główne podzespoły, czyli te silniczki z tymi motoreduktorami, to jest taka produkcja, którą znalazłem, co prawda, czy firmę znalazłem w Polsce, aczkolwiek na AliExpress też się sprzedają, także... Ale nie ma z tym problemu. Po pierwsze dostępne, po drugie tanie, po trzecie jak ktoś sobie da chwilę czasu, to można to ściągnąć z Chin za naprawdę nieduże pieniądze, gdyby była taka potrzeba. To tak o awaryjności tyle. Co zmodyfikowałem w późniejszym czasie po założeniu tego? Pierwszy sezon przejechał po prostu tak jak przejechał. Natomiast można znacznie zwiększyć efektywność w takim kotle Camino tego typu rozwiązania. No bo wiecie, jak był to piec węglowy, to po prostu palenisko i tutaj jest wylot z przodu. Wylot spalin, które zasuwają sobie w ten sposób i do komina. Przez taki kanał, o dokładnie tu są dwa takie kanały. W momencie, kiedy jest to przerobione na pelet, warto dokupić sobie, są też dostępne w necie takie zestawy takich płyt. I one powodują to, że wkładamy sobie do pieca, do środka 4 nóżki po narożnikach takie, i wkładamy takie jakby półki, 3 sztuki, co powoduje, że to ciepłe powietrze, które wytwarza palnik, zasuwa sobie w taką sobie o spiralkę i dopiero trafia do komina. Efekt jest taki, że jest znacznie więcej ciepła odzyskanego. Ja założyłem sobie jeszcze taki zwykły element, który nie pamiętam jak to się nazywa. No rurę, która idzie do komina, włożyłem sobie jeszcze taki zwykły termometr. I teraz tak. I teraz jak widzicie, temperatura spalin to około 90 stopni. Uważam, że mniej też, bo o tym za chwilę, da się uzyskać znacznie mniej na wylocie, ale akurat nie do końca jest to pożądane. Rzecz jest jaka. Przed założeniem tych płyt do środka temperatura spalin wahała się gdzieś między 130 a 150 stopni. Dziś jak widzicie to jest 90, także różnica jest znaczna i zdecydowanie warto coś takiego założyć. Jako dodatkowy jeszcze Element, który odzyskuje ciepło, można założyć tak zwane zawirowywacze, tak to ładnie nazwali, a jest to tak naprawdę w te dwa kanały, tutaj z przodu, tylko taka blaszka, która powoduje, że to powietrze gorące zasuwa jeszcze dodatkowo w taki sposób. I okej, to jest dobre rozwiązanie, ale kiedy na dworze jest naprawdę zimno, minus 15, minus 20, przynajmniej w moim przypadku. A kiedy jest okolice zera czy drobny minus, nie do końca się to sprawdza, dlatego że odzysk ciepła jest tak duży, że kocioł po prostu z uwagi na to, iż nie ma tak dużego, nie wiem jak to nazwać, odbioru ciepła, on się co chwilę nagrzał, wygasił, bo moc w tej chwili na przykład podawane jest 7 kW. Ja mam tak ustawione, że poniżej 3 będzie się wygaszał, choć podobno nie jest to zdrowe, ale tak już działa od kilku lat i jest ok. Z założonymi obiema tymi i płytami, i tymi zawirowywaczami właśnie działało to tak, że co chwileczkę się rozpalił, nagrzał, wygasił, temperatura znowu spadła, znowu się rozpalił i tak sobie na przemian. A ta sytuacja nie ma miejsca, gdzie jest duży mróz i jest znacznie większe zapotrzebowanie na energię cieplną. Natomiast w przypadku właśnie takich temperatur, tak jak wspomniałem, koło zera, mam to wyjęte, nie użytkuję praktycznie tego wcale, bo zbyt wiele, dziwne, prawda? Zbyt duży odzysk ciepła, tak można to, tak to rozumiem. W każdym bądź razie, o ile te płyty do środka, te półeczki 3 jak najbardziej na plus, o tyle te zawirowywacze, powiedzmy sobie, można sobie odpuścić w większości przypadków. A co poza tym? Na pewno kwestia ekonomii, to Was zainteresuje. Jak to było w przypadku kosztowo, kiedy musiałem tu wrzucić drewka na rozpałkę, potem troszkę grubsze, potem węgiel. Składowa tych wszystkich kosztów względem takiego peletu. Pelet stosuję, bo to istotne, w tej normie A1 DIN+. Już nieistotne, czy to będzie jakiś tam Olczyk, Lawa, czy parę innych jest takich renomowanych, powiedzmy sobie. Ważne, żeby był to pelet certyfikowany, ponieważ on powoduje to, że ten popiołek, który się tam tworzy, to jest dosłownie taka konsystencja niemal mąki. Łatwo to wyciągnąć odkurzaczem, nic się tam nie spieka, nie odkłada, po prostu jest elegancko. Tym samym mówię o tym, że są na rynku tańsze pelety i jeszcze mógłbym zejść z tych kosztów, ale myślę, że nie warto, bo już to testowałem i więcej było z tym zachodu niż pożytku, jeżeli chodzi o proces spalania, czyszczenie tego potem i tak dalej. Ale nawiązując, Stary typ opału z nowym typem opału przy dokładnie tej samej konfiguracji. Taki sam metraż, grzejniki, kocioł, nic więcej się nie zmieniło. I okazuje się, że po podliczeniu tego z tych kilku sezonów, jedno do drugiego. Opalanie peletem wychodzi nieco taniej, niż gdybym miał kupić oddzielnie drewno drobne, grube, węgiel. I jeszcze codziennie obsługa tego. Te koszty się niemal równoważą, ale na ten moment jest jednak wydajniej i nieco taniej paląc peletem, aniżeli używając tego kotła, tak jak wyszedł sobie z fabryki z przeznaczeniem węglowym. Ile tego spalam w ciągu doby? Oczywiście zależy od pogody i od nastawów tego. To nie działa cały czas, jest ustawione tak, że załącza się w granicach gdzieś 5-6 rano i wyłącza gdzieś około 19-20, dlatego że po prostu było w domu zbyt ciepło. Poza tym jest jeszcze tak ustawione, że w tych pierwszych godzinach, kiedy się rozpala, temperatura jest na minimum 40 stopni, w ciągu dnia 45 mam ustawione, a potem znowu spada gdzieś tam 2 godziny przed wygaszeniem na nieco niższą, bo nadal chodzi o to, że jest zbyt ciepło. Ja po prostu tak nie preferuję, czy moi domownicy. U każdego te wartości będą inne, u każdego na pewno zużycie będzie inne. U mnie na dobę jest to między, mogę przyjąć w tym cyklu, że on się rozłącza, załącza, tak jak powiedziałem, między 8 a 15, nawet 20 kilo, jak jest mróz. No tak to się mniej więcej ma. Testowałem kiedyś takie opcje, że chodzi na minimum 24 na dobę, natomiast w moim przypadku się to nie do końca sprawdzało. Było w domu zbyt ciepło, a i peletu notabene szło więcej niż rozpalanie i wygaszanie. Wiadomo, że na rozpalanie zużywa znacznie więcej niż w ciągu takiej pracy jak w tej chwili. Ale bilans jest ogólnie taki właśnie, że to jest, można przyjąć 15 kilo na dobę i to jest tip-top. Przy moich tutaj pomieszczeniach i tak dalej, i tak dalej. Sprzęt ten ma też jedną ważną zaletę. Uważam, że no nie wiem, co by musiało mnie do tego skłonić, albo awaria tego urządzenia, albo brak dostępności peletu, albo cholera wie co jeszcze, ale w każdej chwili, dosłownie w 10 minut mogę zdemontować te drzwiczki i założyć te stare drzwiczki i znów mieć, wyjąć te płyty ze środka i znów mieć kocioł na wszystko.
Czego nie da się zrobić w żadnym innym współcześnie sprzedawanym kotle, nie mówiąc już o rozwiązaniach bardziej nowożytnych typu pompy ciepła, ale to już jest inna bajka. Są i tego zwolennicy, ja raczej się, albo nawet na pewno się na tego typu rozwiązanie nie zdecyduję. Reasumując, jak masz stary kocioł Camino, warto kupić taki zestaw. To się technicznie czy technologicznie niczym nie różni od współczesnie produkowanych kotłów na pelet. Palniki tak naprawdę na rynku są różne, ale ten kipi montowany jest do bardzo wielu, bardzo znanych, renomowanych kotłów. Odzysk ciepła poprzez te płyty w środku i tak dalej, czyli tak notabene tworzenie takich dodatkowych kanałów dymnych jest na tyle duży, że można to porównać do po prostu zwykłego nowożytnego kotła, jaki on by nie był, tylko że tyle, że tamte wyglądają znacznie bardziej atrakcyjnie, ale chyba nie o to w kotle chodzi, żeby jego wygląd był ładny. Koszt pewnie 1/3 wartości całego takiego kotła. W dodatku można to zrobić samemu, w domu, bez żadnych dodatkowych przeróbek instalacji, rur, zwłaszcza jak ktoś ma taki domek, który ma już 40 lat na przykład, no to modernizacja nagle przy wymianie kotła musiałaby objąć pewnie wszystko. Rury na cienkościenne i milion innych rzeczy, bo to się nic nie nadaje. A tak całość zostaje, zakłada się tylko takie ustrojstwo i jest git. Także ja szczerze polecam, bo mnie to rozwiązanie się sprawdza doskonale. Myślę, że na wiosnę po sezonie grzewczym będę robił kolejny serwis. Poprzednio nie pokazywałem Wam, bo nie rozbierałem tego, czyli tych głównych łożysk, które tam sobie zasuwają. Teraz na wiosnę planuję tam zajrzeć, przeczyścić je, przesmarować, także śledźcie kanał, zobaczycie, jak to zrobić, czym nasmarować, jak to skręcić, jaką siłą i tak dalej, i tak dalej. Jeśli ktoś miałby jakieś pytania na temat takiej instalacji, jak tutaj sobie coś rozwiązać, poradzić, to zapraszam do komentowania, do pytania tam, jak będę miał możliwość, to odpowiem. Pozdrawiam i do następnego.